Cześć, witaj na moim kanale. Ja mam na imię Maciej i pokazuję w tym filmiku, jak zagrać na dzwonkach chromatycznych, czyli popularnych cymbałkach, znaną rosyjską melodię Katiusza. Zapraszam do obejrzenia. Dziękuję, że oglądasz do końca. Link do pobrania nut znajdziesz w opisie filmu, a ja zapraszam do oglądania innych moich wideo, no i do subskrypcji kanału. Do zobaczenia.